T V Podkarpacie kropka P L.
Co ty robisz?
No przecież dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa.
Sprawdźmy, co na ten temat myślą mieszkańcy Sanoka.
Mogę panią pocałować?
No nie wiem, zależy gdzie.
Policzek na przykład.
No nie wiem, chłopak byś się nie był zadowolony.
Wie pani dlaczego pytam?
Nie, nie wiem.
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa.
Ojejku, <laughs> ja mam ten zaszczyt, tak?
No nie zaszczyt. Pytamy Sanoczan, co myślą o tym dniu, o takim miłym akcencie.
Aha, no to to bardzo takie sympatyczne. Zwłaszcza jeśli nie wiadomo, o co chodzi.
Czy mogę pana pocałować?
Mm, teraz?
Tak.
A dlaczego?
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa.
A co ja mam za to zrobić?
Całusa?
Co? Nic?
Nic? No to jeżeli to jest za darmo, to...
Mogę panią pocałować?
A, proszę bardzo. <laughs> A co to za dzień?
Wie pani dlaczego? No właśnie, bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa. To, to fajny dzień, fajne święto, takie drobne.
No super, bardzo fajne. Trzeba się kochać, szanować. <laughs> To jest chyba najlepsze jeszcze w tym świecie, co teraz jest, prawda?
Czy mogę pana pocałować?
Nie?
Tak.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego pocałunku.
No nie wiem, co powie żona na to.
Może się nie obrazi.
Może nie. No nie wiem.
Mogę spróbować?
Może pani spróbować.
Uważa pan, że to fajne święto?
No pierwsze... No nie słyszałem dzisiaj, nie oglądałem żadnych wiadomości ani nic, żeby słyszeć o tym, czy dziś jakieś święto takie jest. No ale myślę, że to fajna sprawa, fajna sprawa. W dzisiejszych czasach powinny być takie małe, takie jakieś święta.
Spontaniczne.
Tak, tak, spontaniczne. No myślę, że szczególnie dla młodych, no.
Mogę panią pocałować dzisiaj?
Nie, dlaczego mnie?
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa.
No to dobra. No, dziękuję.
E, to jest fajny dzień?
Myślę, że tak, w porządku, taki zaskakujący.
Mogę panią pocałować?
<laughs> Może pan.
Wie pani dlaczego?
Nie wiem.
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa. To fajne święto, fajny dzień.
A fajne, bo to przyjemność, radość i fajny chłopak, młody. <laughs> Jeszcze się chciał pocałować ze starszą panią.
Czy mogę dać panu całusa?
Czy pani może mi dać całusa?
Tak.
No pewnie.
Tak. Yy, wie pan dlaczego?
Super, nie wiem.
Ponieważ dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa. Uważa pan, że to fajne święto?
Bardzo miłe.
A dlaczego?
Uważam, że fajne.
Dziękuję bardzo.
No bo idę sobie po chodniku i nagle piękna dziewczyna daje mi całusa. Super.
Mogę panią pocałować?
Proszę.
Wie pani dlaczego?
Dlaczego?
Bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa.
Tak? Nie wiedziałam.
To fajny dzień?
Super.
Uważa pan, że to fajne święto?
Bardzo fajne święto i będę z tego korzystał co roku.
Mogę panią pocałować?
Nie, bo mój mąż się złości.
Dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa, dlatego pytam, to fajny dzień?
Bardzo fajny.
Mhm.
Jak najbardziej. Tylko trzeba odpowiednio trafić <laughs> w odpowiednią osobę.
Mogę dać panu całusa?
Jak pani to, <laughs> tak koniecznie?
A wie pan dlaczego?
Dziś? Nie wiem.
Ponieważ dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa. Jak, co pan myśli o tym święcie? Czy jest ono fajne?
No, jeśli ktoś uważa, że ma komu dawać, należy jak najbardziej.
Mogę dać całusa pani dziś?
Tak, z okazji?
Z okazji Dnia Niespodziewanego Całusa.
Aha. No to jako, że się znamy, pozwalam.
Co pani myśli o tym dniu?
No każdy taki dzień jest chyba przyjemny. Jeżeli, jeżeli możemy sobie okazać jakieś uczucie, także...
E, mogę dać panu całusa?
Mi?
Tak.
<laughs> Ale co to będzie w telewizji?
Znaczy, bo dzisiaj jest dzień niespodziewanego całusa. Co pan myśli o tym dniu?
No nic. Była fajna inicjatywa i wszystko. Jak, jak ktoś chce mi dać całusa, to ja nie mam żadnego problemu.
Tak?
<laughs> Pewnie.
Dobrze.
Mogę panią pocałować?
Dziękuję bardzo.
Czyli nie?
Nie.
Dzisiaj dzień niespodziewanego całusa. Co pani sądzi o tym?
No, to wszystkiego najlepszego wszystkim życzę. Dużo zdrowia.
T V Podkarpacie kropka P L.